Siedzimy tu z grubaskiem. Gruby, gdzie my jesteśmy w ogóle?
Siema.
Bo ja nie wiem, nie, nie wiem gdzie to jest. Jest chyba plac zabaw, nie? Dlaczego my tu przyszliśmy?
No, na placu na osiedlu jesteś.
Ty gruby, dlaczego tu przyszedłeś? Kurwa, nie umiem tego.
E, bo nie ma gdzie iść w sumie, nie ma gdzie iść.
Tego idziemy zaraz do Dino. W ogóle patrzcie, jakie zakola mi wyrosły. Mam grzywkę tylko po środku właśnie. Tu po boku też, no nie wiem. No. Jakieś zakola. A ty gruby masz zakola? Zaraz sprawdzimy. Gruby, czy masz zakola? No ma, no ma, tutaj wiadomo. Tutaj idą aż dotąd. Tutaj kończą się gdzieś w tym miejscu. Gruby, dlaczego tak wyłysiałeś?
Hmm?
Dlaczego tak wyłysiałeś? Ze stresu?
Nie wiem.
<laughs> Chyba, chyba ze stresu.
Nie mam pojęcia.
Nie wziąłem sody ani niczego. Bo gruba mu się hebel. No co się stało gruby z nim?
E, Hebel, co mu się stało z formułą? Tu mąż i mówił, że tłoczek nie działa. I założyłem Deorę, ale ją trzeba zalać, bo zupełnie nie ma płynu.
No właśnie, no i kolega tutaj zaleje dorkę. Ja nie wziąłem roweru, bo, bo gruby też nie ma. Gruby nie ma, to też nie wziąłem. Idziemy zaraz do Dino. Kupić loda. Może Anal przyjdzie, ale powiedział, że nie przychodzi. Dziwny człowiek, bo on powiedział, że, że w pracy jest. No i że w, nie, że coś tam pracował, teraz mu się nie chce, nie chce mu się obiad sobie, nie wiem. On już żyje jak, jak taki starszy człowiek. Starszy człowiek już żyje. I tak blisko już mu do emerytury, już czuć po nim, że się starzeje. E, no tak samo jak po grubym, bo już...
Ale ja? Dlaczego ja?
No bo gruby teraz ogólnie się zajmuje takimi rzeczy jak remonty, remonty, pomaganie.
Ale już, już koniec remontu i już będę wychodził, tak?
No.
Będę vlogował. Mam jeszcze dwa wyjazdy w te wakacje, ale mam vlogi naszykowane. E, Mogę chyba wam pokazać nawet. O, tutaj... Kurwa. <laughs> Mi spadło.
<laughs>
Czekaj, tutaj mam YouTube Studio. Nie wiem, czy to widać, ale mam vlogi naszykowane i wam powstawiam je.
No właśnie, no. A no już się starzeje, no piszcie. No nie, bo gdzie mam, musicie mu pisać? No to piszcie w komentarzach, co, co, co myślicie o nim, bo już myślę, że się starzeje.
W komentarzu.
Już coraz mniej z nami nie... No już wychodzi codziennie, ale już się zajął pracą, takimi dojrzałymi, dojrzałymi właśnie zmiany w sobie.
E, Popej, Popej. Ty masz, teraz się dowiedziałem, mi napisała, ty masz pozdrowienia od Marysi.
No właśnie, pozdrowienia od Marysi.
To będzie na odcinku.
Nie tej od co zawsze, ale, ale jakiejś innej. No nie wiem, gdzie tam ta Marysia.
Tak.
Ona w ogóle też się chyba zestarzała, teraz w domu siedzi. Jak prawdziwy emeryt po prostu grzeje fotel i ogląda telewizję.
Nie, ale z nią będą vlogi, z nią będą vlogi, no.
No. Sam tam też będą, jak przyjdzie kiedyś. Ale no grzeje teraz fotel, ogląda telewizję, no ogólnie każdy się starzeje. Ja też się starzeję, bo kolana mnie bolą. Nie no, jedno mnie boli. Nie pójdę do szkoły, bo nie mogę chodzić. Chcę zwolnienie na W F.
Apeluję, nie?
<laughs>
No i...
A wiesz, że od tego roku szkolnego będzie trudniej zwolnienie uzyskać z W F u, bo jakaś ustawa weszła.
No i tyle. Ja pierdolę. Nie, nie będę ćwiczył.
Nie wiem, po co ma te zwolnienia z W F u. Ja jestem grubasem i ćwiczę, tak?
Ja nie mogę, ja nie mogę ćwiczyć, bo na, siód...
A, bo kontuzja, no, no to co innego.
na siódmą, na siódmą trzydzieści trzeba wstawać. Nie, nie, wstawać tam chuj, ale kurwa jest na siódmą trzydzieści W F, a ja na dziewiątą codziennie chodziłem, więc mi się to opłacało.
<laughs>
No. No tak teraz chuj no.
A ja miałem W F na końcu akurat. Prawie na końcu.
No tak.
W sensie, no też to średnio fajne było, ale no lepsze niż od rana chyba.
No właśnie, jeżeli chodzi o Mosznego, no to... No to też się zestarzał, powoli też się starzeje, kurwa gruby, gdzie ty siegasz? Powoli też się, też się starzeje gru...
No bo, no, no, no. <laughs> Moszny...
Moszny, no bo Moszny poszedł y, pracować na polu, będzie zarabiać.
On pojechał na traktorze pracować na polu, ale wraca w przyszłym tygodniu.
No właśnie, no. <laughs> Więc no.
Musiał tam zostać dłużej, ale to powód prywatny, więc nie będę mówił.
No właśnie, no więc... Każdy się starzeje, ja... Ja ciągle muszę samemu wodzić, że na rowerze samemu nie mogę.
Ale ja składam rower. Jutro mi burger Hebla zrobi prawdopodobnie i będę jeździł.
No właśnie, on składa rower.
Widzicie tam te schodki? Nie widzicie, bo Popej nie umie kamerować.
No.
O, widzicie tam te schodki?
Kurwa. Ja nie umiem tam przednim, jak ty gruby to, jak ty to trzymasz?
<laughs> Gdzie te...
Weź to kurwa trzymaj.
Patrz, patrz, ja biorę w prawą rękę.
No.
Poczekaj, bo ty masz kaburę i nie umiem tego... O, tak. I wychylasz maksymalnie do tyłu, tak.
Ja pierdolę. Tego?
<laughs> Tak o, i tak nagrywam, no.
Nauka kurwa nagrywania z gruby.
Nauka nagrywania z grubym. I żeby pokazać tam te schody, to możesz zrobić tak, ale wtedy będzie dziwny kąt. Więc przechodzisz na tą stronę, nagrywasz tak i pokazujesz.
<laughs> No trzeba wtedy sobą manewrować kurwa, nie telefonem.
Widzowie, y, masz ten. Kurwa nie, widzowie masz. Popej masz, widzowie macie. Widzowie macie tam schody i je będę zjeżdżał też, ale muszę rower porobić.
No właśnie, roweru nie mamy. Trzeba się sturlać może.
No nie mamy, nie mamy roweru dzisiaj, a nie będziemy się chyba stur, stur, turlać.
No.
No.
Każdy się starzy, dawaj to grubie, ja też spróbuję. Czekaj.
<laughs> I czemu ty to trzymasz od domu?
<laughs> No jak?
O, tak lepiej. Tak od boku.
Przecież kurwa, jak, jak ty się ustawiasz?
Tak, żeby być na środku.
Ja pierdolę. Ej kurwa, pa jaka perspektywa jest.
Albo ten, no.
<laughs> Patrz.
Ale perspektywa.
No tak o, tam o jest. Tam o. No, no patrz. Tej.
No widzisz, działa.
No działa tej. Dobra, to działa.
Nauka nagrywania z grubym, już masz content.
Idziemy zjeść loda. Idziemy.
Siema.
Siema.
Siema, siema.
Idziemy.
Przed siebie.
Idziemy. Mi się wydaje, że na bunkier bym poszedł. Gdzie ty gruby, kurwa, żeś jesteś?
No ja idę za tobą.
Gruby się zgubił. A poczekajcie tutaj. Lifehacki grubego zastosuję. Jak to się robiło?
Tak.
O kurwa, no!
Widzisz, szeroki kąt.
No jest! O człowieku, jak...
No możemy w sumie iść na bunkry, dawno nie byłem.
Idziemy na bunkier, no.
Bo byłem poza Poznaniem, a jak byłem w Poznaniu, to nie miałem czasu, ale wracam do życia. Dlatego zadzwoniłem do Popeja, postanowiłem wyjść i się pokręcić po osiedlu. I w sumie nie wiem, nie ma nic ciekawego.
No pa.
Dobra.
Włosy na Żabsona.
No. Tak, ale trochę łapa boli od tego. Dziwna sytuacja.
No, bo to musisz wyćwiczyć rękę do trzymania telefonu w ten sposób.
Jezus Maria. No bez kitu. To jest ciężkie dosyć.
Ale wtedy masz fajny kąt.
Nie no.
Ten, y, Dni Twierdzy Poznań będą w ostatni weekend sierpnia, ale mnie prawdopodobnie nie będzie, więc nie wiem, może Popej z Mosznym pójdzie w tym roku.
No wiesz. Możliwe, no.
Bo w zeszłym roku nie było Popeja, a ja z Mosznym byłem. W sumie nie wiem, no byliśmy na rowerach, więc byliśmy w stanie stwier- zwie...
Możliwe, że pójdziemy tam.
Kurde, się zaciąłem. Byliśmy w stanie zwiedzić tylko dwa forty. Byliśmy w stanie zwiedzić... Kurde, <laughs> nic to. Byliśmy na rowerach, więc byliśmy w stanie zwiedzić tylko dwa forty z twierdzy Poznań, bo nie mieliśmy czasu, żeby dojechać na pozostałe.
No.
I kurde, no nie wiem, no byliśmy na siódmym, było fajnie. Byliśmy na pierwszym A.
Ja byłem na pierwszym A tylko.
Na szóstych nie zdążyliśmy jechać chyba.
Wtedy. No tak, no bo padał deszcz.
Coś takiego.
Się zwinęli.
No i nie wiem, będzie trzeba zwiedzić resztę fortów. Bo byłem tylko na kilku w sumie.
No jak?
A większość nie uczestniczy, ale było takie kilka, które uczestniczą, a nie byliśmy.
Ja pizgam. Dobra, jesteśmy na tych... Tych bunkrach, na tych bunkrach już. Tutaj... Ktoś nasrał, ktoś ciągle sra.
Jakieś psy, zwierzęta.
Ja nie popieram takich zachowań. Nie wiem, jak tak można robić.
Widzowie, to są psy, zwierzęta albo inni ludzie.
No tak, tak. No i tutaj też piasek jest. Nie wiem, dlaczego to jest zrobione. Być może komuś przeszkadza, że tu siedzimy i dlatego takie coś się dzieje. No może to jest zupełny przypadek i po prostu tak się dzieje. Co gruby robi?
Tramwajową dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dziwny człowiek.
Oczywiście zobaczcie, tutaj mamy barierki, przez które trzeba przejść w taki sposób.
Przejdźmy do jakiegoś tramwaju. Gruby, co ty mówisz? Nie wolno przez to przechodzić, to są tory.
Tramwaju.
Co ty robisz? Gruby.
Zobaczcie, najkrótsza linia tramwajowa w Polsce. Tak to właśnie wygląda.
Dobra, chodź. Gruby. Rozwalimy się tutaj? Dobra, pogrzeję miejsce dla grubego.
Jak ona wygląda?
Tutaj on coś robi dziwne, dziwne rzeczy robi. Zagrzeję już mu tu miejsce. No i co, gruby?
Nic.
<laughs> Przyszliśmy trasą. Taką. Tu gdzieś będzie Jerzyk, z tego co pamiętam. Albo coś mi się posrało.
Wysiadanie na jezdnię.
No tak. Tu jest Jerzyk, o, mówiłem o tym Jerzyku, a gruby mnie w ogóle nie słuchał. Stał w żadnych światłach się na ten tramwaj patrzył ciągle. To jest piękny Jerzyk.
Z której strony drzwi się otwierają? Z tej.
To jest... Idziemy do Jerzyka, gruby? Wiesz co tam jest, nie? Okej, okej.
No, idziemy do Jerzyka później. Dojechaliśmy do końca.
No i dojechaliśmy do końca.
To trwało chyba, nie wiem ile trwało.
Zajęło to nawet krócej niż trzy minuty.
Nie wiem ile to trwało, bardzo mało to trwało. Oczywiście grubas, grubas, no tak, tak właśnie.